Witamy na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie.
Dobry.
Z tej strony Michał, z drugiej strony Marek.
Dobry.
Dzisiaj zajmiemy się bardzo przydatnym gadżetem, który już dawno obiecaliśmy, ale
Tak, ten film jest robiony z dedykacją dla Gustawa, którego pozdrawiamy. Chłopak, który poprosił o to, żebyśmy ten film przygotowali. Właściwie rozmawiałem z nim, pozdrawiam cię, Gustaw. Biedaczysko chodzi sam do lasu, bo nie ma z kim, kurczę.
przyjedź do nas.
Chce przyjechać na ferie zimowe, a my będziemy jechać też, będziemy do niego jechać. Przyjedziemy, kurczę. Słuchajcie, ekwipunek robiony własnoręcznie
Tak.
i zielone początki dla zielonych.
Może być? Może być.
Może być. Biwakowanie w lesie, nocowanie w lesie, oczywiście poza tym, że jest nielegalne w lasach, których właścicielem są lasy państwowe, więc biwakujemy albo tylko w prywatnych lasach, albo w miejscach do tego wyznaczonych, prawda, Michał?
Dokładnie.
Słuchajcie, biwakowanie co? Pod plandeką, w namiocie,
W hamaku.
w hamaku, ale jedną z opcji, coś kiedyś takiego powstało dawno, dawno temu, kiedy jeszcze najstarsi górale byli małymi dziećmi i na ptaki mówili ptapty, a na chleb beb. Co się nazywało początkowo biwak bag. Nie, biwak sak to się nazywało.
Biwak sak.
Czyli sak biwakowy. Biwak sak. Później ta nazwa też ewoluowała wraz z tym, jak ewoluowało sam item, <laughs> sam sak.
Sam biwak.
<laughs> Ewolucja ssaka skończyła się na tym, że powstało bivy bag. Różnie ludzie na to mówią. Bivy bag, no bivy bag. Można powiedzieć bivy, bivy bag. Kiedyś się robiło z worek bag.
Worek biwakowy. Worek bag.
Worek bag też może być. A wszystko może być. Słuchajcie, kiedyś to się robiło z czego popadło. Z czegoś, co nie przepuszczało wody, bo to generalnie bivy bag to nic innego jak zminiaturyzowany namiot. Po prostu tak się komuś kurczył w praniu i kurczył, i kurczył, i kurczył, że w końcu został samym pokrowcem na śpiwór, no. Kiedyś to się robiło ze wszystkiego, co miało jakąś tam odporność na wodę. Teraz to się robi z Gore-Texu najczęściej, no z takich tkanin nowoczesnych, które mają konstrukcję membranową, czyli odprowadzają pary, które wytwarza człowiek, a nie dopuszczają wody, którą wytwarza
Natura. <laughs>
Natura 2000 na przykład. I słuchajcie, bivy bag oryginalnie, taki zrobiony fabrycznie, to rząd kosztów w granicach 200-300 zł, zależy jaki, zależy jakiej firmy i tak dalej, i tak dalej, ale Oczywiście ekwipunek dźwigany codziennie, ekwipunek robiony własnoręcznie ma alternatywę również i na to. Nie jest to bivy, które przygotujemy, które Wam pokażemy, jest do przygotowania za parę złotych na szybkości. Nie jest paroprzepuszczalne, o, że tak się wyrażę, ale na jedną noc zrobi robotę. Może być, jak się kurczę położycie, będzie w nocy w miarę ciepło i tak dalej, i tak dalej. Może rano okazać się, że śpiwór jest delikatnie wilgotny, ale no nie jest to killer, no. Tak naprawdę. Nie jest to problem, na którym trzeba rozpaczać, no. No nie?
No nie.
No nie jest, no. No nie jest, słuchajcie. Robią też bivy bagi, skauci w Stanach często robią sobie z plandek budowlanych, robią też jeszcze sobie bivy bagi, teraz widziałem, że to jest nawet dosyć popularne. Na przykład z Tyveku, to jest taka membrana, którą się układa na dachy przed położeniem dachówek i tak dalej, i tak dalej. To też jest no, membrana dachowa. Tyvek to jest DuPonta produkt, ale na przykład Isover też robi taką membranę dachową. Ona działa dokładnie tak samo, tylko jest taka jakby folia, ale budowy membranowej, czyli wypuszcza wilgoć, którą produkujesz ty, a nie wpuszcza wilgoci, którą produkuje zewnętrzny świat. Ale my przygotujemy bivy z tego, co mamy pod ręką. Koc NRC, czyli folia życia, koszt rzędu za 8 zł?
No dycha powiedzmy.
Dycha, nie? No to dycha. Plandeka jaką kto ma. My wykorzystamy jedną z tych, co mamy. To będzie 2 na 3 metra ona ma, ale no jest oczywiście za duża, więc ją troszeczkę tutaj przykrócimy. 8 zł, gdzieś pi razy oko, dycha pi razy oko.
Taśma.
Taśma, której 10 metrów Tesy, to dobra firma, która robi dobre taśmy. Tesa kosztuje gdzieś w granicach, dzisiaj byliśmy, dychę.
Dycha.
Dycha 8, dycha, no ale taśmy zużyjemy gdzieś za... Zużyjemy około 3 metry, więc zużyjemy taśmy za 3 zł gdzieś. No za dwie dychy, no bivi. Do tego można jeszcze, ale to już jak skonstruujemy, to wam pokażemy, o co chodzi. Jeszcze można zrobić sobie jeden patencik, który kosztuje dodatkowo jakieś 5 zł. Dobra, zaczynamy. Co mi się... Nie wiem, czy nas będzie widać. Mam nadzieję, że tak. Słuchajcie, jak chcecie zrobić to permanentnie, że tak powiem, można opitolić sobie po prostu ten pasek z kółkami, a my nie będziemy opitalać paska z kółkami. Bivi, żeby wszedł śpiwór, trzeba sobie przymierzyć. Możecie sobie przymierzyć, jaka na przykład karimatka, jaka jest szeroka, czy śpiwór. No my zrobimy metrówkę, on będzie za szeroki, ale przynajmniej będzie luźno, jak się wpakujecie ze śpiworem do niego. Lecę, słuchajcie, i teraz tak, podstawowa rzecz. Góra naszego bivi, czyli <clears throat> włas, że tak powiem, będzie tu, tak? Nie zaklejamy, bo będziemy zaklejać taśmą dwustronną, ona jest trochę lepsza do tego niż duct tape. Duct tape'em można sobie później to jeszcze usprawnić. Tak bym zostawił z 80 cm, żeby było łatwiej po prostu wleść razem ze śpiworem. Wsadzić śpiwór, wleść. Możecie zostawić metr, słuchajcie, i teraz stąd się bierze te 5-9 zł. Można sobie kupić w markecie budowlanym na przykład.
Rzep velcro, też na podklejce takiej taśmie dwustronnej klejącej, którą po prostu zwalacie pasek papieru. Możecie sobie tu przykleić velcro i będziecie się mogli w tym zapiąć, no, najzwyczajniej w świecie. Można to zostawić takie po prostu flappy flap i lecimy, nie? Naklejam sobie taśmę, tą dwustronnie klejącą naszą. O, Misiek, rozwijaj, a ja będę... Postaraj się oczywiście, żeby to było prosto, przyjacielu. Można robić bivy na temperatury niższe. Folia NRC. Srebrna strona, jak wszystkim doskonale wiadomo, odbija promieniowanie cieplne generowane choćby przez papier. Zwalamy, taśmę zostawiamy, tak? Trzymaj, łap go, łap go, łap go. Dobra jest. Musimy to teraz równo złożyć. Trzymaj tam, Michu, żeby nam się to nie skleiło za wcześnie. Coś tu nie gra, ziom. Bo to musi nam dojść do... Na kółku musi ci wypaść. O. Sklejamy?
Tak.
Dobra, jest. Ta wersja, czyli bez koca NRC, nie wpływa znacząco na wzrost komfortu temperaturowego, ale znacząco wpływa na wzrost komfortu wilgociowego. Dobra. Rancik do ranciku i ciśniemy. No. Dobra. I zamykamy tak, żeby nam się to tu też skleiło.
Nie.
Dobra. Jest. Przyklepmy. Dobra. Teraz możemy, bo to generalnie działaliśmy na lewej stronie.
Tak.
No, więc teraz musimy to przewinąć na prawą stronę, ale najpierw jeszcze zanim to zrobimy właśnie. Duct tape, duct tape, duct tape.
Dawałem.
Dawałeś, pamiętam. A, w obydwu jesteś tu. Wszystkie <clears throat> akcje typu o, to na przykład, czyli tam, gdzie kończy się, zaczyna taśma dwustronna, wypada wzmocnić sobie duct tape'em, żeby taśma dwustronna się nie rozklejała, no po prostu. Więc tutaj akurat mamy początek taśmy klejącej, dwustronnej. Mamy go o tu. Nie wiem, mam nadzieję, że widać. Więc tu po prostu przylepiam. O, czekaj sobie. Ok. Przylepiam sobie
Okej.
No, gdybyśmy to obcięli, nie chcieliśmy tego obcinać, no. Tak naprawdę mogliśmy to obciąć. O. Zobaczycie, jaki szefek nam powstał tutaj, bo on powstał taki, jakby to powiedzieć, wklęsły? Można powiedzieć, że wklęsły. O, tak wygląda ten szew, który tu powstał. Słuchajcie. No to, a, tu musimy...
Chciałbym to wypchnąć na zewnątrz ten róg. O. Ten też. I dobra, co powstało? Powstaje nam powoli bivy. Tam to mamy oczywiście zagięte. I teraz co? I teraz wedle waszego uznania, czekaj mi się, pokażemy do kamery. Trzymaj, łap tam. Złap tam, żebym mógł z tym podejść. O. Muszę luknąć, czy widać? O, ciemno jak cholera. Dobra, ale widzicie szef, nie? Powstał taki wklęsły. Teraz od was zależy, czy chcecie sobie to wzmocnić, czy nie. Ja jestem za tym, żeby wszystko, co da się wzmocnić, wzmocnić, więc zrobimy tak. O. Duct tape, duct tape, duct tape, duct tape. Na połowie naklejam duct tape'a. O. Żeby można to było wzmocnić po prostu na rancie. Jeszcze musimy wzmocnić tu do momentu tego tu. Też tutaj trzeba przykleić duct tape'a najpierw. O, tutaj, dokładnie, dziękuję Misiek. Naklejam na połówce i później drugą połówkę zaginamy. O. Odwracamy. O, troszkę się przykleił. Nawet nie musisz całej, tylko tak. O. Wygląda, proszę Państwa. To normalnie bym obciął, no. Ale chcieliśmy zaimprowizować maksymalnie. Jedna z możliwych konfiguracji, słuchajcie. Dasz radę upchać? Kocyk wojskowy wełniany. Prawie. No, tak. Już nie będzie chciał wstać, skubaniec. O. Jedna z opcji. Nie wymaga żadnych dodatkowych historii. A. Tak zwana, proszę Państwa, taktyczna glizda. <laughs> Ale wodoodporna glizda. No, gdybyśmy tu mieli jeszcze, kurczę, rzep, to byś się mógł zapiąć i by była tak zwana gitarka pełna.
Ciepło.
Rosa ci nie straszna? No, a jakby był jeszcze, by była wersja zimowa i w środku by był jeszcze koc NRC srebrnym do ciebie, to by biło ciepłe aż. Jeszcze jakiś fajny, fajny śpiworek i gitara. Tutaj rzep, mówię, jakbyśmy przykleili, metr rzepu kosztuje 9 zł, więc jakbyśmy przykleili nawet, kurczę, metr, to 9 zł, plandeka 8, to jest 17 zł. No plus jakaś wkładka, ale bivy za dwie dychy z palcem w oku można zrobić. Pasi? Pasi. Jak sobie nie wyciągniesz z koca ze środka, tylko to zrolujesz w całości, a jeszcze tutaj karimatka by się przydała fajna, pod spód, pod dupkę tak zwaną, To masz tak zwanego bedrola, no. Gotowe wyrko. Jak cię noc na szlaku zastanie, to tylko hop siup i w glizdę. <laughs> No, ekwipunek robiony własnoręcznie. Naszym zdaniem najlepsza forma rozrywki. Zrobić sobie coś, a jeszcze jak zadziała, to już w ogóle jest uciecha i radocha.
Ekwipunek dźwigany codziennie, zaglądajcie na kanał, na stronę facebookową, facebook.com łamane przez ekwipunek. Do sklepu sklep edc.pl możecie zajrzeć. No i na kanał zaglądajcie YouTube'owy, bo tutaj będzie się pojawiać coraz więcej ciekawych pomysłów. Do zobaczenia.
Będą.